Jeśli próbujecie odnieść sukces w biznesie, nie zniechęcajcie się pasmem niepowodzeń, choćby miały się one ciągnąć latami. Szczęście może przyjść w najmniej spodziewanym momencie, o czym przekonuje osoba pułkownika Harlanda Sandersa, twórcy kultowej sieci barów KFC, którą założył w wieku 65 lat. Jednak zanim powstało kurczakowe imperium, liczące dziś 15 tysięcy restauracji w ponad 100 krajach świata, nic nie wskazywało na to, że mamy do czynienia z człowiekiem sukcesu. Sanders nie miał łatwego dzieciństwa. Gdy był pięcioletnim chłopcem, zmarł mu ojciec, a gdy miał 10 lat, zaczął pracować jako pomocnik na farmie, by wesprzeć swoją matkę w utrzymaniu rodziny. W wieku 12 lat Sanders wyleciał ze szkoły. Gdy miał 16 lat, sfałszował swoją datę urodzin i zaciągnął się do armii, gdzie spędził rok w jednostce na Kubie. Po powrocie imał się różnych zajęć. Był konduktorem biletów, strażakiem, sprzedawcą ubezpieczeń, pracownikiem kolei, a nawet sternikiem parowca. Niewiele brakowało, a zostałby prawnikiem. Skończył korespondencyjnie kurs prawa na jednym z uniwersytetów i zaczął praktykę w stanie Arkansas. Jego karierę prawniczą przerwała bójka, w jaką wdał się z jednym ze swoich klientów na sali sądowej. Mówiąc delikatnie, praca się go nie imała i często ją zmieniał. Moja siostra nie powinna się żenić z obibokiem, który nawet nie potrafi utrzymać się w pracy, napisał w liście brat jego pierwszej żony Josephine, gdy ta pewnego razu wyprowadziła się z domu. Ostatecznie rozwiedli się w 1947 roku. Kluczową datą w karierze Sandersa był 1930 rok, gdy w małej miejscowości Corbin w stanie Kentucky założył przydrożną stację benzynową z maleńką restauracją. Podobno głodnym klientom serwował jedzenie na swoim własnym stole, wokół którego było 6 krzeseł. Sanders był kucharzem samoukiem. Wprawiał się od najmłodszych lat, przygotowując posiłki dla młodszego rodzeństwa. Fama o jego dobrej kuchni, a zwłaszcza daniach z kurczaka, poszła w świat, dlatego Sanders szybko przeniósł swój lokal na drugą stronę ulicy, gdzie zaczął działać w znacznie większym pomieszczeniu. Do lokalu ściągali klienci, a na Sandersa zaczęły spływać pierwsze splendory. W 1935 roku ówczesny gubernator stanu Kentucky nadał mu honorowy tytuł pułkownika, doceniając jego wkład w rozwój regionalnej kuchni. Zachęcony pomysłem Sanders próbował założyć sieć restauracji, jednak znów poniósł klęskę. Udało mu się jednak coś innego. W 1940 roku stworzył oryginalny przepis znanej do dziś panierki KFC, który jest unikalną kompozycją 11 ziół i przypraw. Do dziś przepis jest ściśle strzeżonym handlowym sekretem. Aby odnieść sukces, czasem trzeba spaść na samo dno i tak właśnie zdarzyło się w przypadku pułkownika. W 1955 roku tuż obok Corbin powstała międzystanowa autostrada, przez co cały ruch samochodowy przeniósł się z dotychczasowej drogi, a Sanders został zmuszony sprzedać swoją stację. Miał 65 lat i był praktycznie bankrutem. Nie mając nic do stracenia, ruszył w podróż po USA i zaczął budować sieć własnych restauracji na zasadzie franczyzy. Najpierw przyrządzał kurczaka właścicielom knajp, a gdy już miał ich w garści, podpisywał z nimi umowę, na mocy której otrzymywał 5 centów od każdego sprzedanego kurczaka ze swoją specjalną panierką. W 1960 roku sieć Kentucky Fried Chicken liczyła już 300 lokali i cały czas rosła. W 1964 roku Sanders sprzedał swoje udziały w firmie za 2 miliony dolarów. Przez cały czas pozostawał jednak ambasadorem marki KFC. Od początku lat 50. występował publicznie tylko w charakterystycznym stroju stylizowanym na dżentelmena z południa. Biały garnitur, biała koszula i aksamitka, a do tego laska, białe włosy i bródka, które Sanders farbował, by nadać im współgrający ze strojem kolor. Pułkownik aż do swojej śmierci w 1980 roku osobiście objeżdżał swoje restauracje i doglądał, czy wszystko jest w porządku. Jednocześnie mocno strzegł tajemnicy swojej receptury. Na początku swojej działalności do produkcji mieszanki zatrudniał dwie osoby, które niezależnie od siebie składowały części składników, a następnie sam je mieszał i wysyłał do swoich restauracji. Już po swojej śmierci twórca KFC stał się bohaterem tzw. klątwy pułkownika. W 1985 roku kibice drużyny baseballowej Hanshin Tigers po zdobyciu Mistrzostwa Japonii w czasie świętowania tytułu wrzucili do rzeki marmurowy pomnik Sandersa. Od tej pory ich ulubiona drużyna zaczęła spisywać się znacznie słabiej.